Nowych rzeczy za to my sporo mamy w tym momencie w studiu, bo Marta Pożarlik takie nam przynosi.
No tak, żeby być w trendach, to trzeba sobie kupić, bo gdzie by znaleźć na przykład taką torebkę w kształcie selera?
Mhm. No ja jestem sceptyczny <laughs> generalnie, ale proszę Państwa, no,
I nie dlatego, że nie lubisz selerów.
także dlatego nie lubię selerów.
O, patrz, jest.
<laughs> Tak. Marta, ale umówmy się, tak, z trendami to jest troszeczkę tak, że raptem jakaś gwiazda gdzieś się pojawi z jakimś dodateczkiem, z jakąś torebeczką, z jakimiś butami innymi i raptem cały świat zaczyna szaleć.
Dzień dobry.
I teraz za selerem, tak.
Za selerem.
I teraz szałem. Ostatnio Rihanna pojawiła się na gali Met z taką bardzo charakterystyczną torebką. Jak wy ją nazywacie? Bagietką. O, proszę bardzo, torebka, bagietka.
Tak.
No.
Ale to jest inspiracja francuską bagietką, także słuchajcie, przecież dom mody Fendi, rok 1997 i właśnie słynna torebka bagietka, która była inspiracją Francuzek, które latały z bagietkami pod pachą. I dlatego ten dom mody stwierdził, że kobieta będzie leciała z torebką pod pachą, bo jest tak wygodnie. Może nie skórą, tak? Ale domy mody czerpią i z popkultury, i z codzienności. Dlatego ten bardzo charakterystyczny dom mody.
Czyli Włoszki, jak francuski z bagietkami, to Włoszki z pizzą, tak?
Ale słuchajcie, doceńmy kunszt tej pizzy.
Pod pachą.
Oczywiście cena zniewala.
No, ile taki kawałek? To jest z plastiku czy z czego?
To jest świetne, to jest przepiękne wykonanie, trójwymiarowe i mogę zapewnić jedno, to jest najdroższa pizza na świecie, ale Ewunia, daj ją do nas.
Nie, to jest skóra. Proszę.
Pokażmy. Słuchaj, zobaczcie.
Ale rząd wielkości. Ile może taka torebeczka kosztować?
Około powyżej 3000 złotych.
Ach, no.
I słuchajcie, to jest taki dodatek, który dzisiaj, ale mamy z drugiej strony kurę.
<laughs> Krzysiu wzniósł oczy do nieba.
Rząd wielkości z około 15 zł i koko, koko, kura też jest okej.
O. O.
Tak z przymrużeniem oka oczywiście, zarówno jeden i drugi wydatek.
Okej.
Uważam, że wydanie niebotycznej sumy pieniędzy na kawałek pizzy wolę zjeść, tak naprawdę, niż nosić obok.
Mhm.
Ale dzisiejszy temat ma zachęcić i rozbudzić apetyt nie tylko do pizzy, ale również do pięknych dodatków, które mogą zrobić naszą całą stylizację. Dlatego ubrałam dziewczyny bardzo basicowo, tak, żeby pokazać, że na przykład torebka tulipan, bardzo ładny kolor, cena dużo niższa, kunszt polskiej marki, piękny kolor, masełkowy, jest w trendzie tego sezonu i zobaczcie, jak taka rzecz pięknie wygląda.
Mhm.
Ja osobiście mam taką różową i noszę ją na wszystkie spotkania, wszystko zmieszczę i to też ładnie wygląda, więc moda modą, bagietki pory zostawiamy, a sięgamy po tulipany i ten tulipan bardzo dobrze wygląda. Moja druga modelka Julita, dobrze zapamiętałam, tak tym razem <laughs> próbowałam zapamiętać, ma dwa buty, bo chciałam Państwu pokazać, że zarówno nie no, gdzie?
I tak ma wyjść na ulicę?
Chciałam naszym widzkom i widzom pokazać, żeby się dziewczyny nie bały takich rzeczy, które są śmieszne, niesztampowe. Tu mamy trochę krowy, trochę chodaka i możemy zestawić do klasycznych jeansów z kamizelką i to też będzie wyglądało dobrze, bo dla mnie z kolei kobiety się dzielą na torebkowe i butowe. Ja zawsze byłam butowa, dlatego na przykład mam buty Biedronki i część tych butów, które tutaj są, w ogóle kolekcji dzisiejszej, jest z mojej szafy. Na przykład moje włochacze, które nazywam Hagridami. Słuchajcie, nie, buty.
To są twoje kapcie?
Chodzisz w nich na ulicę, widziałeś?
Tak, to są moje buty, słuchajcie, szczęścia. Ja w ogóle uwielbiam i jak je zawsze noszę, to mówię o moje hagridki, hagridki i one rzeczywiście mi przynoszą szczęście. I słuchajcie, taka rzecz robi całą stylizację. Jeżeli kobiety nie są aż tak szalone, bo ja nie zachęcam nikogo, żeby się przebierać. Dlatego dziewczynom dałam bardzo klasyczne stylizacje, no bo te dodatki są bardzo specyficzne, nie są dla wszystkich, Ewunia, więc jakby nie idźmy za modą, tylko idźmy za tym, co nam w duszy gra, bo ja uważam, że jak byłyśmy małymi dziewczynkami, to sięgałyśmy po szalone rzeczy, stroiłyśmy się, no w czym pływamy na basenie, no w krabikach śmiesznych, a później gdzieś to zniknęło, bo społeczeństwo...
Mhm. A potem jak już jesteśmy dorosłe, to bierzemy torebkę z krabikiem.
Ale ona nie jest fajna, Ewa, czy ta kopertówka nie zrobi? I teraz mamy znowu letnią stylizację, mamy len, mamy piękne beżowe spodnie, no ten krabik nie zrobi. A słuchajcie, to są moje okularki przeciwsłoneczne i córka mojego brata, Maja, lat 4, mówi, ciocia, ja też takie chcę. Ja mówię, kochanie, nie, one były za drogie, <laughs> ja ci kupię podobne.
Mm. <laughs>
Ale jak je zakładam, to mój brat rzeczywiście mówi, Marta, oddaj Mai te okulary, one powinny być Mai. Ale są, słuchajcie, moje i uważam, że robią robotę i takie rzeczy jak właśnie, zobaczcie, jakie mamy piękne dzisiaj kolczyki. No to jest naprawdę super, Ewunia.
A to jakaś taka jesteś w etapie wodnym, oceanicznym.
A no, dobry żywioł.
Przepraszam bardzo. A dla kogo jest ta kokarda?
Kokarda. Ewunia, ale zobacz, na pewne rzeczy trzeba patrzeć wielowymiarowo, tak jak rozmawiałyśmy z dziewczynami. Czy na przykład kolczyk żaba by dobrze wyglądał w uchu? No tak średnio, ale gdybyśmy przypięły do marynarki, albo do swetra, albo do t-shirtu, już będzie wyglądał lepiej. Takie dwie żabki ładne, tak?
No tak.
Kum, kum, rere, na pieniążki i na co dzień. To jest kokarda, którą możemy wsadzić i znowu we włosy. Będzie ładnie wyglądała, klasyczna stylizacja. Ewunia, mówiłam, że nie dla każdego. Ty już jesteś sceptycznie.
Już jesteś za stara.
Ewa, nie, sceptycznie, nie.
Tak, to zabrzmiało.
Dobra,
Tak, tak.
Ale słuchajcie, jedna rzecz ważna.
dzięki.
Mówi się, że kto człowiek ma?
Zostaje sprowadzona Ewcia do poziomu.
Węża w kieszeni ma, tak? A teraz nie, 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 moi drodzy, węża można mieć w pasie albo można mieć na szyi.
No.
Te dodatki są naprawdę zabawne, humorystyczne.
Dobra, a teraz
Wiesz co,
Czy dzień jest lepszy?
dla
poczekajcie, czy ja mogę pierwszy raz się odezwać?
Tak.
Tak.
Ewci wąż pasuje w kieszeni?
Pasuje,
Tak, pasuje.
Tak, bo z Krakowa, tak?
pasuje.
Ale wiesz co, Marta, ale umówmy się, bo będę tutaj ten sceptyczny w tej rozmowie. Z takimi dodatkami trzeba uważać, prawda?
Ach.
Bo można, no nie wiem, przegiąć, właśnie przebrać się, być takim, wiesz, trochę przerysowanym.
Tak. Tak.
Jak? Czy masz jakąś taką złotą radę dla pań, które chciałyby rzeczywiście pobawić się dodatkami? Jak się ładnie ubrać i ładnie podkreślić tymi dodatkami, wiesz, jakąś finezyjność swoją własną, a nie przegiąć?
Tak. Ja wiem, o co chodzi. Chodzi o tą granicę infantylności i śmieszności, którą byśmy nie chciały nigdy w życiu przekroczyć.
Mhm. Mhm.
To jest, ja bym powiedziała dziewczynom jedną rzecz. Buty. Jeżeli czujesz, że chciałabyś poszaleć, jeżeli w duszy ci gra taka zabawa, to dziewczyno moja droga, leć po specyficzne, charakterne buty. Kapelusik, tak? Bakecik taki, żabę, zostaw w domu, tak? Tego to raczej nie.
Aha.
Ale zobaczcie dziewczyny, korporacja, biznes, ważne spotkanie.
Nie no, świetne są te buty.
Przecież te buty są świetne.
Weszłabym w nie.
One naprawdę zrobią całą robotę, a
Mhm.
No z przyciskiem z Mam Talent.
my się boimy, bo my bardziej do czarnego, tak? Ja nie mówię, że od razu musi być moja biedroneczka, albo na przykład te kwiatki są też Piękne, te bordowe, które ma Julita.
Ale to Ja jestem
Czyli generalnie pani Marta Pożarlik mówi, zabawę z dodatkami zacznijmy bezpiecznie, od czegoś pierwszego, a potem ewentualnie ośmielajmy się do tego, żeby iść po kroku coraz dalej, coraz dalej.
Buty też są śliczne. Tak. I ja oczywiście też zachęcam do zabawnej obudowy. To jest mój Ambroży, mój pies i to jest moja obudowa do telefonu. I słuchajcie, jak mam...
Nigdy go nie zgubisz, co?
No, on jest teraz cały czas ze mną i słuchajcie, jak mam taki zły nastrój, no jak ja mogę być zła, jak ja mam tutaj Ambrożego ze sobą. I to są takie małe rzeczy, które naprawdę robią nam robotę i uważam, że im więcej takich dodatków różnych, tym mniej posępnych twarzy na ulicy. Dziękuję, Krzysztof, dalej.
Proszę bardzo, nie, jak miałbym wskazać, proszę państwa, jedną osobę, co do której nigdy bym sobie nie wyobraził, że mogłaby mieć zły nastrój, to jest to Marta Pożarlik. Martula, dziękujemy ci bardzo. Szanowne
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
panie, dziękujemy, że towarzyszyłyście Marcie.
Zastanawiam się, co by tu zabrać dla naszej Oluni z tej kolekcji, bo ja podejrzewam...
O!
Kurę!
Kurę?
Dobra.
Ale poczekaj, kury to ona nie odda, bo kura to jest
Kura.
Ale to chociaż na chwilę, wiesz, żeby sobie po prostu chociaż tak ją zobaczyła z bliska.
jej. Chwilę. Oddamy.
Ale kura jest super, bierzcie, będę hojna.
Oddamy kurę.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.